Jak co roku spotykamy się w związku z zaślubinami Polski z morzem i tym akcentem we Władysławowie, ówczesnej Wielkiej Wsi, czyli pierwszym rejsem pod biało-czerwoną banderą z udziałem generała Hallera w roku 20, a konkretnie 11 lutego. Postanowiliśmy ponownie po dwuletniej przerwie zrobić małą inscenizację wydarzeń sprzed już 102 lat, jak wyglądała ta uroczystość doniosła w ówczesnej Wielkiej Wsi i pokazać, jak ważne jest to wydarzenie, jak miało duży wpływ na historię naszego miasta, naszego regionu.
Po puckich zaślubinach generał Haller po noclegu nie w Zdradzie zgodnie z planem, a w Gdyni u księdza Rybki. Rano stawił się ponownie w Pucku po nabożeństwie w Farze i zwiedzeniu sanktuarium Matki Boskiej Swarzewskiej. Przyjechał samochodem do Wielkiej Wsi, gdzie pod szkołą, w miejscu, w którym urywała się droga, dalej już nie można było jechać samochodem, przywitali go mieszkańcy, nauczyciel polski, polskie dzieci. Wierszem generał się przesiadł dalej na bryczkę po to, żeby zgodnie z obietnicą daną mu przez rybaka Jakuba Myślisza udać się na brzeg, skąd miał wypłynąć jedynym polskim kutrem motorowym na krótki rejs po polskim Bałtyku.
Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje!